Hejo, witam was już w czwartym odcinku z wyścigu. Właśnie wchodzimy na nasz świat, bo nie wiem czemu coś mi się stało i mi się Minecraft skraszował. Więc ostatni odcinek tak się nie skończył, jak powinien. Robiłem te konie chyba tak. O, co to? Ja tego nie chcę. Więc łóżko, o kurde, nie ma łóżka, tak. Zrobimy szybko łóżko. To będzie trzeba ogarnąć ten mój ekwipunek. No i tę drugą choinkę trzeba. Ładnie. No. I co teraz? No. O. A, zapomniałem o czymś. Że powinno być tu. Tu idą te głupie, nudne rzeczy. Idą moje osobiste rzeczy. No nie, to tu. To tu. No okej. Ja wyglądam tak. I chciałem wam powiedzieć, że dawno nie grałem na Minec. I kupiłem VIPa, ale coś mi nie chce działać jeszcze. Więc włączymy w następnym odcinku. Już będę grał na Mines. Na Minecrafcie 1.7. Więc wtedy ale jeszcze chyba nie będę kończył, bo taki króciutki odcineczek. Więc w następnym odcinku z Mines będę sprawdzał, czemu mi VIP nie działa. Z wami. Mam nadzieję. Bo każdy mówi poczekaj, bo admin ci zrobi, ale ja już czekam tydzień. Więc wiecie. Czekajcie, przejedziemy się na naszym krosie. Przemyślimy sprawę. To jest wolne!
Zum, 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 zum. Zum, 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 zum. Gdzie jest domek z rzeczami? Tam jest. Tu stopujemy. Jestem złodziejem. O, dwa diaksy, to, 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 to. To napad! Uciekaj! Serio? Są dwie wioski? Zum, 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 zum. To jest domek z rzeczami. No kurde! Gdzie jest domek z rzeczami? Gdzie jest domek z rzeczami, bo chcę coś okraść? Nie zastanawiać się, tylko mi mówić, jak w dekle jedne jesteście. Jadę stąd. Możliwe, że to była ta sama wioska. Okej. Więc będę teraz jechało tak. I widzimy się już w następnym odcinku. Więc się nie mogę doczekać. I pamiętajcie, że możecie mi też polecać serwery i możecie też z nami grać. Jak mówię z nami, to mam na myśli OGG, Asbota i mnie. Więc powinno być zawsze fajnie. Pamiętajcie, że zawsze jest fajnie u nas. No i cóż, będę już tu kończył. No bo mam mało miejsca. Więc nie mogę za długo nagrywać. I odcinek powinien się pojawić w sobotę. Czy w niedzielę. Dzisiaj jest sobota.
W sumie zobaczę, kiedy to wrzucę. Dzisiaj mam busy day. No, więc. Ja tu was żegnam. Jak to źle wygląda. Zrobimy screenshota. <laughs> Okej. No to ja tu was żegnam. Tylko wejdziemy sobie do domku. Takim łokiem. I jak byłem mały, to tak zawsze robiłem. Nie no, no. Jak byłem <clears throat> mały, to zawsze tak robiłem. Ym, y, y, y. Jej! Zrobiłem tak dużo itemków. Widzicie, pewnie teraz. No i mam takie itemki w ogóle. Ja tu rządzę normalnie. Jak byłem mały, to tak robiłem. Więc potrzebny mi jest mój mieczyk. To patrzcie, jak to fajnie działa. Nie wiem, czemu to tu nie działa. Kurde. Okej. Widzimy się w następnym odcineczku. I żegnam się z wami, żegnam się z wami, żegnam się z wami. Narazka!